Moi drodzy, e, muszę powstrzymać emocje, ale przed chwilą wydarzyło się absolutnie coś niezwykłego. Zapomnijcie o tej planetoidzie, zapomnijcie o, co, o czymkolwiek, o czym dzisiaj do was pisałem. O godzinie dziewiętnastej pięć, kiedy ja już zwijałem sprzęt po obserwacjach, cała okolica Centrum Nauki Kopernik, ale podejrzewam, że w większej części Polski rozpaliła się na zielono. Gdy podniosłem wzrok, zobaczyłem na północnym niebie, na lewo od Wielkiego Wozu, gigantycznego bolida o jasności, Jezu Chryste, nie wiem, minus piętnaście magnitudo, ciężko oceniać przy tak wielkiej jasności. Ten bolid miał zielono-żółtą barwę. Pozostawił po sobie ślad na blisko trzydzieści czterdzieści sekund, świecący bardzo intensywnie, skrzący się kolorami. I mam informację, że ludzie widzieli to w całej Polsce, w Gdańsku, w, gdzie w okolicach... Gdzie to pisali, że widzieli?
No co, no w Tarnowie, w całej Polsce, no.
Tar... Wszędzie! Kamery stacji bolidowych zarejestrowały to zjawisko. Jest ono poprzepalane tam. To znaczy, że było tak jasne, że na filmach, że tylko na filmach będzie można ocenić e, skalę zjawiska. Także jeśli to widzieliście, to koniecznie piszcie z głową w gwiazdach. Mieliśmy do czynienia przed chwilą z absolutnym fenomenem. I patrzcie dziś w niebo, dlatego że zbliża się maksimum roju Taurydów i polska sieć bolidowa pisała o tym, mówiła, że co dziesięć lat możliwe jest, aby powtarzało się bardzo intensywne bombardowanie nas takimi dużymi kawałkami skalnymi, które mogą dawać takie jasne bolidy. I ohu, i coś takiego przed chwilą widzieliśmy. Będzie o tym głośno w ciągu najbliższych godzin. Oj, będzie głośno. E, mam nadzieję, że to widzieliście. To, to był obłęd. Ja czegoś takiego w swoim życiu nie widziałem. I to jest dopiero Halloween. <laughs> Ha, zajebiście.